Witamy Was w kolejnym odcinku programu Profrost i Eksperci. Ostatni odcinek w showroomie marki HETTICH. Jest, wchodzimy teraz do łazienki. Paweł, mam nadzieję, że kolejny raz mnie czymś zaskoczysz.
Postaram się. W naszej łazience znajdują się klasycznie otwierane fronty na zawiasach. Dodatkowo e, przyklejone lustro na płytę. Dzięki temu możemy e, korzystać z lustra i chować za lustrem e, różnego rodzaju przybory. Zwróć uwagę, że e, po Twojej stronie jest podobnie wyglądająca szafka, ale ona tak zupełnie inaczej się otwiera.
Mogę spróbować?
Proszę bardzo. Jeżeli ktoś dysponuje niewielkim miejscem w łazience lub też chciałby mieć tak zwany efekt panoramy, może zamiast otwierania zdecydować się na drzwi składane.
Kolejny raz mnie zaskoczyłeś, bardzo fajne rozwiązanie. I znowu mamy tak naprawdę możliwość yy, zrobienia smart rozwiązania.
Dokładnie tak.
Dlatego jak najbardziej to sprawdza w małych, kompaktowych łazienkach.
Zwróć uwagę, że jest to fajne rozwiązanie do małych łazienek, ale też jeżeli chcielibyśmy mieć ten efekt panoramy, czyli składamy sobie drzwi i mamy dostęp do całego wnętrza.
Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie.
W łazience także zastosowaliśmy szufladę cienkościenną, tylko po to, żeby wykorzystać kubaturę tej niewielkiej szafki.
Widzę, Paweł, kole, tutaj kolejny raz listwy, czyli możemy spersonalizować tak naprawdę szufladę w dowolnym kolorze pod, pod indywidualne zamówienie.
Dokładnie tak. Zastosowana listwa chromowana idealnie komponuje się ca- z całą armaturą łazienkową, która w tym przypadku jest w chromie. Dodatkowo e, umywalka, pod umywalką zastosowana także szuflada z elektromechanicznym systemem otwierania. E, specjalne wycięcie tylko po to, żeby ominąć syfon.
Bardzo fajnie to wygląda i naprawdę robi robotę. Drodzy Państwo, dochodzimy tak naprawdę do końca naszej serii w showroomie marki HETTICH. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że będziecie komentowali. Mam nadzieję, że będziecie subskrybowali nasz kanał. Jeżeli chcecie więcej technicznych odcinków, Paweł jest na pewno do naszej dyspozycji. Paweł chętnie nam pomoże.
Dokładnie tak. Zapraszam do firmy Profrost. Jest to nasz partner, znajdziecie u nich pełną ofertę naszych okuć. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję Tobie, Wojtku, za odwiedzenie naszego skromnego showroomu.
Ja również dziękuję, Paweł, i mam nadzieję, że to nie nasze ostatnie spotkanie przed kamerami. No co, do zobaczenia w takim razie. Cześć. Dziękuję bardzo.